Walka o majątek po Grzegorzu Ciechowskim. Córka nie odpuszcza. Trwa konflikt wdowy po liderze Republiki z jego najstarszą córką, Weroniką Ciechowską, trzydzieści sześć litrów, którą miał ze związku z aktorką Małgorzatą Potocką. Grzegorz Ciechowski, plus czterdzieści cztery litry, przez siedem lat, aż do śmierci był mężem Anny Wędrowskiej, obecnie Skrobiszewskiej, z którą miał troje dzieci: Helenę dwadzieścia osiem litrów, Brunona, dwadzieścia siedem litrów, i Józefinę, dwadzieścia jeden litrów, urodzoną już po śmierci muzyka. Od lat trwa sądowa batalia o majątek po artyście. Najstarsza córka Grzegorza Ciechowskiego nie została uwzględniona w testamencie. Weronika, która mieszka w Stanach Zjednoczonych z drugim mężem, niedawno została mamą po raz drugi. W rozmowie z Wprost przyznała, że zdecydowała się na walkę przed sądem o część majątku po zmarłym w grudniu dwa tysiące pierwszego roku tacie. Pierwsza rozprawa odbyła się dawno, chwilę po tym, jak skończyłam osiemnaście lat. Po śmierci mojego ojca moja mama Małgorzata Potocka wniosła sprawę o tak zwany zachowek, ale długo ją odraczano. Zakładam, że dlatego, że Anna Skrobiszewska, czyli ostatnia żona mojego ojca, wolała się sądzić ze mną i czekała, aż będę pełnoletnia. Sądzę, że wiedziała, że ze mną pójdzie dużo łatwiej, ale też nie chciała pod żadnym pozorem, żeby to moja mama otrzymała te pieniądze, mówi Ciechowska. Co ciekawe, Weronika traktowała żonę swojego taty jak drugą mamę. Kiedy dotarło do mnie, że będę musiała sądzić się z Anną, było to dla mnie naprawdę trudne. Byłyśmy w relacjach matka-córka, więc było to dla mnie coś niewyobrażalnego. Myślałam tylko o tym, żeby podpisać ugodę i móc wyjść z sądu, dlatego, dodała. Wdowa po Ciechowskim zapłaciła jej czterdzieści tysięcy złotych. Kiedy Anna zapytała mnie, czy zamiast pięćdziesięciu tysięcy może wypłacić mi czterdzieści tysięcy w ratach, to bez wahania się zgodziłam. Musiałam podpisać ugodę, ale jako osiemnastoletniej dziewczynie nie przyszło mi do głowy, że tym samym rezygnuję ze wszystkich praw do dziedzictwa mojego taty, wyjawiła. Córka Ciechowskiego szczerze o zdradzie ojca i jego pogrzebie. Sytuacja zmieniła się, gdy Małgorzata Potocka wydała książkę pod tytułem Obywatel i Małgorzata. Nie spodobała się ona Annie Skrobiszewskiej, która postanowiła zerwać kontakt z Weroniką.
Konsekwencją tej książki było zerwanie ze mną kontaktów, a co najgorsze, odcięcie mnie od mojego rodzeństwa, z którym zawsze miałam świetne relacje. Wówczas było to oczywiste, bo miałyśmy doskonałe stosunki. Poza tym nikt z nas nie brał pod uwagę, że ojcu może się coś stać. Myślnik. Wszyscy świadkowie ufali Annie Skrobiszewskiej i byli przekonani, że jeśli operacja się nie uda, to Anna zadba o mnie i nie zapomni, i nie postąpi tak, jak postąpiła. W końcu znała mnie od dziecka i traktowała jak swoją córkę. Dlatego wiem, że zarówno mój ojciec, jak i wszyscy świadkowie mieli do niej pełne zaufanie. Ale, jak widać, to idealny przykład tego, że w zależności od życiowych sytuacji wszystko się może zmienić i trzeba się zabezpieczyć. Niestety mój tata tego nie zrobił, nie przewidział takiej sytuacji. Nikt jej nie przewidział, zakończyła Weronika Ciechowska.